Będziesz miał czterdzieste nagranie, gdzie Marta gra Tarikiem.
No, no. Ezem pod A P. Na katę. Nie no. Poradzimy sobie.
No, tylko musisz ją blokować z ultem i będzie dobrze.
Jezu, co to za itemy? Gdzie jest moc umiejętności? Moc.
Coś mi się tu nie zgadza, albo i się zgadza, nie jestem pewny.
Co?
Nie wiem, mam ciastka, ale czy ja powinienem mieć ciastka na Vastolor D V dwa z Zangetsu?
Masz ciostka?
No, mam ciastka.
Mm.
Ciastka z Krymem. Z Krymem!
Mm.
Krymem!
Z Krymem.
Mm-hmm.
Koni chce do Krymu.
Dokładnie, Krymem.
Dobra. Ulta nie mogę mieć na smartcaście, bo to nigdy nie wyjdzie.
O, Kat sprawdza. No.
Idziemy się schować w krzatki? Jak takie brązy?
Hm.
Nie, ja rzucam pułapki, bo to tak to rozgrywam. Ja się tylko przygotowuję.
Wiesz, że w tej pułapce są ciastka?
No wiem o tym.
Na...
Sam bym je zabrał.
Ciostka?
Ciostka z Krymem.
Na pewno. Na pewno mają dużo krymu. Wow!
Od...
Szybkie rzucanie muszę mieć.
Oddaj Krym.
Tak.
I Lwów.
Oddaj ciostka.
Nie oddam ciostek, ani lwów.
I chodź, chodź pójdziemy pulnąć temu masterowi tam na topa.
Dobrze.
No, no spoko, chodź, idziemy.
Wszyscy, <laughs> dobra. Nie poszedłbyś. Nie podpuszczam cię, ale nie pójdziesz tam.
<laughs> Już mają.
Ja bym, na... ja bym nawet flesza zużył. Dobra. Kat.
Zrób to, Marcin.
Barierę zużył, żeby tylko było ciekawiej.
No to zrób to.
O, dobra. Pułapki rozjebane. Jak Rosja na mapie świata.
O Jezu.
Bronię cię, moja mała.
No nic, bitch.
Bronię cię. Łopatrz, pogoda się popsuła. A.
Ej, nie idź tam, bo ona ma za duże obrażenia. Jeszcze one są permade, a ja tu mam z tą taki utrudniony kontakt jak...
Jesteś utrudnionym kontaktem.
No kurwa, widzisz co tu się dzieje, zaraz padnę. Nałożę bombę i będzie źle. No i ktoś padnie, tylko kto?
Hmm.
Na pewno nie ja.
No nie wiem właśnie, bo siebie healujesz, a nie mnie.
Bo ja nie mam heala jeszcze. Ja kupiłam te.
O, rzuci bombę.
Hmm.
Masz. Zawsze biorę pierwszą barierę, ale już dla ciebie wzięłam heala.
No kurwa mać, żeby się nie odsunęła dziwka.
No to powiedz jej to następnym razem.
Nienawidzę grać na Tristana, nienawidzę grać na bocie, a kurwa musiałem iść na tego bota znowu zjebanego. Chuj z taką grą, kurwa.
<laughs> Ej, przecież wszedł ten last hit. Hmm.
Cofnij się.
Hmm.
Nie. No i chuj.
No cofnij się!
Nie.
No zginiesz!
Ale on lubi.
Ja lubię. Far... Nie mam farmy, w chuj, siedem punktów farmy, tak, to jest to. To jest marzenie każdego A D carry na bocie. Nie mogę farmić pod wieżą w chuj, a nie robota.
No. A co ten master?
No osiem farmy, Tristana ile ma? A, to tylko piętnaście, nie no, spoko, jest dobrze.
Hmm. Maksuje się Q. Chyba. O jest. Zobaczymy.
No ty dziwko. Mogłaś się zestunować nie tego, co trzeba.
No ale ona była za daleko.
Coś się wydaje, że kłamiesz. I to bardzo.
Nie kłamią. Kto tu idzie? Master. Świetny gang master.
No master nie gang...
Zajebisty.
Aha, gankuje.
O P shit.
Tak.
Gankował na pustego line'a. To był O P gang. Chuj.
<laughs>
Najlepszy master na świecie. No, wardzioszka walne. Hyc wardzioch.
No nie, ale mi nie wchodzą te last hity.
Pewnie za...
O kurwa!
<clears throat> Wydaje mi się, że powinienem maksować W, ale nie jestem pewny. <clears throat>
Nie wiem, pod A P to jest tak różnie, powiem ci szczerze. Ja to zawsze maksuję, ale ja to pod A D nim idę, to maksuję mu Q. No nie mogę farmić, kurwa, tą Caitlyn mi nie idzie. Ja pierdolę, takiego czegoś nie lubię.
Czemu nie wziąłeś M F-ki?
Bo nie, nie, po tym, po tych nerfach to mi się nie podoba teraz nią gra. To jest takie, takie, tam jest coś dziwne trochę.
Fo.
A nawet nie dziwne, tylko bardzo pojebane.
Oj, kata, kata.
Nie!
No, Jack.
Jax.
A, jeden za jeden.
A nasz...
Co chcesz?
Gdzie odpierdala szopkę, tak, to jest pewne.
Łezkę?
Gdzie jest nasz G?
Gdzie jest łezka?
O, tego nie założę.
Hmm.
Co nasz G robi na midzie?
Mana. Nie wiem, co robi na midzie.
Ja się boję tam podejść teraz, bo tam jest Jax pewnie.
Wiem, no to ja idę z tej strony, tak naokoło, tędy.
Ze stunem tam pewnie jeszcze na dodatek stoi.
No to jakbyś miała warda, to mogłabyś go założyć gdzieś tutaj tak w przejściu.
No mam.
No to idź załóż, no. Kurwa, mam ci tłumaczyć wszystko, Marta, proszę. Nie udawaj, że aż tego nie wiesz.
Ale tu pewnie jest Jax.
No jakby już był, to byś już dostała stuna i byś nie żyła.
No wątpię, żeby się chciał na mnie rzucić.
Rzuci się na ciebie.
No.
Po co na mnie?
Kurwa mać, heal. Już ją prawie miałem, chciałem krytem ją sprzedać.
Czemu ona ma już szósty?
Kto?
No Katarina. Nie dosyć, że mam więcej last hitów od niej, to jeszcze zabili, zabiliśmy się w tym samym czasie.
No bo to Katarina.
Ja nie mogę farmić, kurwa mać, nie mam. No i Jax już po nas.
A przecież on ma czwarty level.
No ale wiesz.
I co będziemy teraz? Łopanie!
Nie, spokojnie, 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 spokojnie. Po co to podeszłaś? On skoczy teraz, no i chuj. Uciekaj stamtąd, a nie walczysz, ja nie mam jak ci pomóc. No, S, zajebiście, ale ja nie mam szóstego, tak to bym to wykorzystał, ale dobry, dobry pomysł. Prawie ją zabiłeś.
No.
Potrzebuję itemu na wardy.
Ale nie bierz mi farmy, bo i tak już jestem w dupie far, z farmą, a co dopiero... Ja pierdolę, niech ona idzie z tymi huraganami w chuj.
Powiedz jej to.
Ja im to powiem potem, pod koniec gry, bo mnie denerwują.
<laughs> Jak ich już pokonamy, tak?
Tak, jak ich pokonam, to napiszę i napiszę, kto jest teraz niebezpieczny, dziwko.
Easy peasy, tak?
Tak.
Taki dźwięk wydają, kurwa, te huragany.
Damn it. Ale farma mi nie idzie. No nie idzie.
Ja to się cofam, dopóki tej nie ma. Chuj.
No ja się po wardziochy cofnę. Żeby mieć ich więcej.
S S.
Ale to jest piękna gra.
Co?
No mi się podoba. O Jezus. Moment, chwila.
Party hard.
Co ty mówiłeś?
Nie, na razie jeszcze nie.
Party hard.
Dlaczego?
No bo tak mu zawyjebała nagle.
Tak. Wiemy. Karolina?
Ej, idzie do ciebie tego.
No.
Ej, idą chyba na Drake'a albo idzie do ciebie. Nie, dobra, zwardowały tylko tutaj Drake'a. Drake'a zwardowała Janna. Myślałem, że idzie do was tam.
Jana? Pro, pro gang.
I chuj.
Po, po, po co ten master pisze, jak on sam kurwa nie gankuje?
Bo był na ganku Jax i padł. I się z niego śmieje.
No dobra, ale kurwa on w ogóle nie gankuje.
No wiesz, lepiej nie gankować jakiś czas, wyrobić się, ale potem przynajmniej się nie wypierdolić, nie?
Ja pierdolę. Jakbyś teraz S trafił tym.
Tak?
No.
Dobra.
Ultem to bym ją sprzątnął, ale...
Rzu- rzucam.
Nie, nie, przesunęła się w chuj. No. Pięknie, to było piękne. Jeszcze ulta nie zdążyłem zużyć, bo dostała kryt.
Kurwa. Smartcasty.
I shealowała miniona.
Nie.
A kogo shealowała?
Chodź, Halina. Idę owardować.
Pro player. Bardzo dobrze, wreszcie na coś się przydał ten support.
Bo wyczuwam ganki. Bo Jax żyje. He's alive!
Jesse, we need to cook.
Mm. A Jezu.
Nie bij jej, nie bij, olej tą sprawę, kur...
Ej, uważajcie, Jax.
Widzę, już za późno. No i chuj, no. To jest piękne. Może coś tu wyjdzie, ale wątpię. Haruka umrze.
A ty, ty, ty uciekniesz.
Poczekaj, to rozegram jeszcze.
Poczekaj, ja tu padnę. Nie?
No, ja muszę paść, poczekaj, daj mi chwilę.
Ult leci.
No, trafiłeś nie tego, co trzeba, ale dobra, dobra, liczą się chęci.
Janes, smyrnąłeś.
Ja próbuję tą szmatę tutaj tak wciągnąć pod wieżę, żebym mógł na nią się wyżyć. A, ha, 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 nie, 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 no, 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 zo.
Obiłeś, obiłeś sukę?
No, biłem, zobacz, prawie umarła, miała full H P i <laughs> prawie kojtła.
To się nie cofaj, chodź jeszcze.
No jak ja nie mam H P ani many, ja nie przeżyję tu pięciu sekund, ja stąd się co?
Trudno. Trudno!
Spieprzaj, dziadu.
Jakby master tu przyszedł, to byśmy mogli to ten.
No jakby Master tu przyszedł, miał triple kill za free, bo Jax miał dziesięć H P, a nie mogłem go sięgnąć. Zobacz, i to jest najlepsze, została stuna i skoczyła.
No właśnie, dlaczego?
Bo to jest kurwa taka zjebana postać. Nie sięgnę jej ultem, nie, mój ult jest chujowy, no. Kurwa, gang G, J, G.
Teraz?
Teraz, jak już jest pusty line, spokojnie.
Teraz on się może pisiorem po twarzy pomyśleć.
Hmm. My nie puszujemy, Tryndamere puszuje po same jaja i, go, i gościu i on mu gankuje. A my kurwa gramy na defa i jeszcze, jeszcze nie przyjdzie na ganka. Jeszcze z wyrzutami pewnie coś tam stęka.
On jest Polakiem tak ogólnie.
Nie wiem. Nie wiem, dla mnie może być nawet kurwa Meksykańcem, tylko żeby gankował.
Ale jak? <laughs> Ej, chodź go wyzwiemy od Polaczków.
Hmm. Ono, czy jestem Meksykańcem? Mamy nieważne.
Chuj nas to. Idź stąd.
No, pro gang. Trzeba przyznać temu masterowi, że ganki to on umie.
Ej, heal może czy coś? Dobra, dzięki Tari.
No właśnie cię chciałam skierować.
Nie no, to było zbyt ofensywnie.
Dobra, mam trochę hajsu.
Ej, ej, bo cię wytną stąd w pień i co ja zrobię?
To mi nic nie zrobi.
Hmm.
Nie mam many, kurwa, nie mam many, żeby ultować. Ajajaj, karamba.
Ej, dlaczego ten? Ona się uleczyła nagle.
Jest, jest, ale pięknie. Wdepła w pułapkę szmata.
Chyba Lichbane'a się składa na niego, <clears throat> ale nie jestem pewny.
A może Zombora na Nashora? W sumie byś wykorzystał.
Nie, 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 chyba nie.
Nie?
Bo on jest skillami się przede wszystkim rzuca, tak pod atak speed to tak niezbyt mi się wydaje.
Poczekaj, Marta.
<clears throat>
Yy, tysiąc czterysta. Jeszcze, jeszcze dwa jest kilka minionów i mogę wracać stąd w chuj. Bo muszę iść po tego, po ostrzu nieskończoności. Ej, no co jest? No nie mogę ubić minionów. No kurwa, no ludzie, no. Dobra, wracam.
No też się wrócę, bo też mam całego tego.
Te pułapki są genialne. <laughs> Jak wdepła w niej taki hit, zasięg. O, Garen na mnie zrobił czarny charakter. Super.
Ale to ty sobie Garenem robisz coś takiego?
Nie, to samo wyzna-, wyznacza, tylko tak Kindred może sam.
No.
Patrz, i Janna się wpierdala we wszystkie pułapki, jakie są po drodze. Stój, bo strzelam. Stracimy wieżę.
O co chodzi z tym?
Nie.
Stracimy, bo nie podejdę tam. Nie zdążę nawet, tak powiem. Chociaż w sumie może by się udało, ale...
Pies jeździ z choinką.
No, wzięli ją. Kurwa, jeszcze po mnie. Taric, please help. Oni kurwa się na mnie wzięli.
Kurde, nie miałem zasięgu na Ignite'a.
No ej, co? Jest przeleciał przez nią pocisk i chuj? Tak to się nie będziemy bawić.
Bo tutaj faworyzują Nidalkę.
Nie wiem, mam w dupie co kogo faworyzują. Ej, idą do ciebie, idzie do ciebie cały bot.
No! Damn it! Nie przeżyłem. Trynda, really? <clears throat>
No kurwa!
Przerwała mi ulta, szmata.
Co?
Dobra.
Przerwała mi ulta. Nie mam many.
To jej.
O Jezu! Exhaust, uważaj. Dobra. Masz dwa killa. Albo...
Kurwa mać, nie wierzę.
Albo i nie.
Taric, heal, please. Jak ci ucieknie, to jeszcze jebnę. No nie, no kurwa, nie wierzę. Ucie- Ja.
<laughs>
Co za
Oboje flesza zjebali. Oboje teraz tam ucieknie, bo biegnie po prostej linii za nim. Co tu się odpierdala? Słabo się robi.
No czemu nie chce się... No kurwa! Dobra, pierdolę to.
Zostaw ją.
Czemu naciskam kurwa trójkę i nie chcę wejść trójka, nie?
Ha!
No, przynajmniej jest tu. Wyhaczył.
No dobra, ale sam fakt tego, tak? Naciskam kurwa...
Ale nie biegnij się za Janną po prostej linii, bo ona będzie pod nogi sobie rzucać te wichry, a ty biegłaś po prostej. Jeszcze flash, nie, że flasha zjebaliście <laughs> oboje.
No dobra, ale wkurwia mnie to już, że nie mogę rzucić stuna.
O, o, proszę, smoka straciliśmy. Ciekawe kto zrobił, bo Tristiana nie żyła. A nie, no przeżył. Ach, ten zjebany G.
No.
Gdzie mój umrzyk?
Nie wiem. Szmata zużyła heala. Nie wierzę.
Dobra.
Zabiłbym ją, no.
Bo ona ciebie.
Coś mówiłaś? Bo prawie dojechałem dwóch solo, tylko że nie mam many już, żeby ich wykończyć. I ulta zmarnowałem na jedną.
Dobra. Jakoś poszło.
Bierzemy tą wieżę, nie ma opcji. Teraz mogłaś stunować, a nie wcześniej.
To mów, że chcesz.
No ale no to powinnaś wiedzieć o takim czymś, Marta, że jak widzisz, że oni wieża się kończy, to może...
A ty mi mówisz, że nie masz many i chuj.
Ale no kurwa, no. Teraz wyjaśnię jej, o co chodzi. Jest coś takiego jak instynkt.
Ale co wy robicie?
No nie, no bo byli pod wieżą, mieli po sto H P i bijemy wieżę. I ona była obok nich, ale biła wieżę. Mogła ich zestunować i ja wtedy bym zrobił duble kill jednym Q, ściągnąłbym ich.
No, no, no.
Prawdopodobnie. No, a Marta biła wieżę.
A raczej.
A wcześniej jak, wcześniej jak wieża miała C H P, ona wbiegła pod wieżę i zamiast bić wieżę, to ona zaczęła ich atakować i stunować, jak oni mieli full H P.
Czekaj.
Nie mieli full H P wtedy.
Mieli wtedy ponad połowę i przecież nas odepchnęli.
Ej.
A ta przy...
Ej, mo muszę zobaczyć, za ile mój ult ciśnie. Patrzcie, prawie Janę zajebałem.
Kurwa, ja bym ją sięgnął ultem. No ja teraz nie mam many, żeby tamtą szmatę zabić małą. No już została barierę. Skoczy tu.
Ona skoczy, jak ja rzucę stuna. Zgłupie.
Szybko.
Czemu tego nie znerfią?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Musimy uciekać stąd. Odsuń się ode mnie, bo...
No, milion spowolnień, kurwa.
Tu by się przydał G znowu. Ale on widzę, kurwa, ma coś innego na głowie. Blue.
On ma tryndę.
Nie wiem, gdzie jest Jax, co jest ciekawe. Niby wardy mamy, więc można...
Długo go nie było, nie?
Ktoś depnął w pułapkę. No ta, bo biegła na mida. Bobczy was, suka.
Cofasz się?
No, cofnę się. Nie mam man, nie będę z nią się bawił. Skoro oni...
Lol, tak, Jax napisał, że ma Jaxa.
O Jezus. Ten flash.
Jax napisał, że ma Jaxa.
Tak.
Tak, Marta, jesteś genialna.
Tak.
Jax ma Jaxa.
O, i znowu ktoś wdepnął w pułapkę. Ta, ona się tam cały czas zapuszcza. Ona próbuje do Eza dojść, ale nie może. Bo co chwilę w pułapkę wbija się.
Dobra.
Jax ma Jaxa, nieważne.
Jezu, trzysta golda. Powinienem Ekoluden wcześniej zrobić.
Chyba powinienem zrobić jońskie buty i Moreliko na Caitlyn.
Dokładnie.
O, o, pinka tu miałeś, nawet nie założyłeś, widzisz?
E, wiesz co, bo żadnego ganka nie dostałem, miałem w dupie.
Ta już zakłada warda, chodź, idziemy górą, tędy przejdziemy szybko.
Ej, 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 ja wbijam z wami.
No to my czekamy tutaj, bo my sobie kładziemy tu tego, trap.
Ja, ja, od, ja od dołu pójdę.
No nie widzimy ich. Stun może? O, zajebiście było, tylko ja zjebałem.
Kurwa.
No zasłoniła ją, masz wystawione dwójkę, no nie wiem, no, wykorzystaj to. Jest twoja.
O Jezu!
Pięknie.
Jax.
A on nie wbije.
Dobra, we trzech go zabijemy jeszcze. No on uciekł przed nami. Dobra, idziemy zabić Katę, tylko trzeba zabić te miniony. Ona ucieknie.
No.
Biegnij, Tarik, biegnij. Rachciach, ciach, biegnij ile masz sił.
<laughs> Zobacz, spierdala.
W męczarniach będzie się bił.
Gdzie jest Kata?
Dobra.
Lata sobie.
Ja tu... Fuck, miałem kryta i zmarnowałem go.
Na minionca.
Trynda wbija. Chodźcie.
O, scharaszowałem ją do połowy H P. Czemu mnie bije wieża?
Ja pierdolę. Nie wiem, masz.
Bijcie wieżę.
Aha.
Ożeś ty w mordę!
Ziom, uciekaj, ziom.
Łopanie!
Panie kierowniku, o Boże, demacja.
Coś się tu zjebało. Ej, Demacja nam tu zrobi pogrom, jeżeli jest nafidowany.
No, w życiu. Nie zrobi.
Ma zero trzy.
A, no dobrze.
Bardziej to ja bym chciał tego Drake'a przechwycić za dwadzieścia sekund i po-, pomógłbym tym debilom, tylko żeby tego Drake'a przechwycić.
A to idź z tym, z G.
No idę, idę, ej.
A co G robi?
Dżunglę.
Bo chuj, bo może.
A! Ha, ha! No. Snajper. Albo nie, jeszcze zostanę.
Serio?
Nie, ja się stąd muszę wycofać teraz. Pomóc im tu tak mogę wam, ale o, chyba że Tarej będzie, no. No, pierwszy Drake, już mam jakiś, jakąś dziurę wyłamaną. Dobra, idę od dołu. Cofnęli się, poszli sprawdzić, czy Drake'a ubili. Nie, do Tryndamera. No, już po nim. Ale no pinguj mu, no pinguj mu, a on upośledzony.
Zapinguj całego.
Tak.
Ty zajebał go.
Bo, bo, bo go wyszkoliłem, tak, ale wiesz, nie wyszło mu do końca.
To przez pinki, tak?
Tak.
A ja sobie killa znowu zdobyłem.
Za darmo.
No. <laughs> Uwielbiam grę Ez'em pod A P, właśnie polubiłem.
Ja wolę nim pod A D, bo stawiam na autoataki bardziej. Na Q. Autoataki Q i ult. Poddali się.
Aha, poddali się. dwadzieścia trzy minuty tylko.
Pa, flash, bariera, szybko, wszystko zużyte.
Damn it, a tak mi dobrze szło.
Chyba się poddali.
No bo, bo Tryndamere był już na
No.